Pięknie ksiądz sprowokował. To po prostu w żalu do Pana Boga. To jest najlepsze, co on mógł wymyślić. I to tylko, słuchajcie, on mógł wymyślić. No bo kto by, kto by z takiej, z takiej, z takiej choroby, no przeklętej w pewien sposób, wyciągnąć tyle dobra, ile on wyciągnął. Zaraz wam o wszystkim opowiem. Ale naprawdę, żalu to ja mu, ja, ja mu naprawdę dziękuję i, no i dosłownie błogosławię go za, no, no to tak może głupio brzmi za tą moją chorobę, no bo wiadomo, lekko nie jest. Jestem, jestem wiadomo ciężarem dla, no dla wszystkich, którzy mnie spotykają, bo, no bo wiadomo, trzeba mi pomagać i, ale, ale no, przez to, że jest, jeżdżę na wózku i że, no i że potrzebuję na każdym kroku pomocy, to, to ja mam wrażenie czasami, że ja, ja dosłownie fruwam. No, no zresztą tutaj przed chwilą chłopcy mnie wnieśli, każdy podaje chętnie ramię, no to tak sobie czasami myślę, że to, to tak żyć i nie umierać po prostu, taka nic mnie nie boli. I, i, no ale ja tylko opowiem, jak to, jak to wszystko, jak to się rozwijało, bo to nie tak, że od początku, tak jak mówię, zawsze mam takie, takie wątpliwości, czy ja mogę dziękować za to, za to moje S M, za to stwardnienie rozsiane, czy wypada dziękować. Przecież każda choroba to jest, to jest przekleństwo i tylko, że, że w tym, tej całej przeklętej chorobie, słuchajcie, on wyciągnął tyle dobra. Ja jestem takim człowiekiem, to znaczy nie, że jakim wspaniałym, tylko tyle dobrego się dzieje, tyle takich rzeczy doświadczam. Słuchajcie, choćby to, że jestem tutaj i mówię do was. Kiedy kilka dni temu ksiądz Piotr y, po prostu poinformował mnie, że będzie takie czuwanie i, i zapytał, czy nie powiedziałabym świadectwa, to już tak, tak naprawdę takie miałam wyrzuty sumienia. Po prostu tak się nieskromnie ucieszyłam. Kurczę, jaka gwiazda będzie przemawiać tutaj, będziecie, będziecie mnie słuchać. I potem sobie tak pomyślałam, ale co ja, co ja mądrego wam mogę powiedzieć? No tylko to właśnie, czego przez ostatnie lata doświadczam. I to, i to bynajmniej nie moja zasługa, tylko to wszystko, to wszystko tak ktoś pięknie, pięknie zaplanował, że to się, to się nie mieści w głowie. No to ja może przejdę, bo tutaj pewnie jest kolejka. No nie mogę być taką gwiazdą i przemawiać jakoś nader długo.
Więc słuchajcie, początki były, zanosiło mi się, że będę taka bizneswoman, po prostu pani nauczycielka, kończyłam studia, yy, urodziłam pierwsze dziecko. No, w ogóle nie miałam żadnych pomysłów, żeby mieć tyle dzieci. Yy, dwoje dzieci to było tak bardzo fajnie. Yy, pewnie, no właśnie, fajny mąż, samochód i, i tak jak mówię, miałam takie plany, żeby być bizneswoman. I słuchajcie, i rodzę drugie dziecko, które jakoś tak bardzo szybko po pierwszym, jestem drugi raz w ciąży, trochę to tak, kurczę, no, no nie chciałam tak, tak, no bo to po co tak szybko? I słuchajcie, i po, kiedy urodziłam dru-, drugie dziecko, to był syn, okazało się, że no zostałam sparaliżowana. Lekarze nie wiedzieli, nie wiedzieli, co się dzieje, więc wszystkie badania robiłam. Badania, jakiś rezonans magnetyczny, tomografia głowy, jakiś, już w myślach widziałam, że jakiś pewnie nowotwór mózgu, śmierć w ogóle w krótkim, w krótkim czasie. Nie, taka beznadziejna byłam, no panikowałam, nie wiedziałam jeszcze co, co w ogóle, no w każdym razie wyobrażałam sobie najgorsze rzeczy. I, i kiedy w końcu po, po tak około miesiąca przebywałam w szpitalu i potem przychodzi lekarz, ma już wszystkie wyniki i mówi sklerozis multiplex, czyli stwardnienie rozsiane. Słuchajcie, w ogóle nie wiedziałam, co to jest. Słyszało się, że tam, że ktoś tam choruje, że zbiera się datki na takich ludzi, ale że, że ja w ogóle nie wiedziałam, czym się ta choroba... Słuchajcie, przyszłam do domu, otworzyłam encyklopedię, bo nawet nie szukałam tego w internecie, tylko jakąś, jakąś encyklopedię. No i, no i wyszukałam hasło stwardnienie rozsiane. No i oczy mi się otworzyły, no coraz szerzej, jak to czytałam. I potem kolejna wizyta u lekarza. No jestem już przerażona. On mówi, proszę się nie martwić, tu się proszę nie martwić. Teraz ma pani tylko zalecenie, żeby pani oszczędny tryb życia prowadziła. Absolutnie więcej dzieci, już więcej w ciąży pani nie może zachodzić. Ma pani, słyszałam, dwójkę dzieci, więc to w zupełności wystarczy. Oszczędny tryb życia i może pani żyć spokojnie. Ta choroba się rozwija długo, można, można chodzić do śmierci i dopiero, dopiero pod koniec coś tam może, może się podać.
No słuchajcie, ja y, po tym paraliżu krótkotrwałym, bo to dostałam parę kroplówek i słuchajcie, wstałam jak, jak nowonarodzona. Y, wróciłam do pracy, y, no wróciłam do wszystkich swoich obowiązków i bynajmniej, y, no to jest taka podstępna choroba, że no ja się tak wspaniale poczułam. Y, poszłam, pamiętam, wtedy na pieszą pielgrzymkę do Częstochowy, no, no zupełnie. I, i to, to zalecenie, ja pamiętam je, oszczędny tryb życia. Do tego to muszę przyznać się, no nie zastosowałam się i, i, i ten zakaz zachodzenia już w ciążę, tylko że ja miałam plany, że skoro tak lekarz mówi, no to trzeba tak zrobić. Przy czym powiedziałam o tym mężowi, mąż się oburzył, jak to? Ja chcę mieć dużo dzieci, co ten lekarz wie, ile on ma w ogóle dzieci, zapytaj się go. No i, no i ja też jakoś tak, no ale sobie pomyślałam, zastosuję się do zaleceń lekarza, rzeczywiście ta dwójka dzieci to, to wystarczy. I naprawdę miałam taki, taki szczery zamiar. Natomiast no, już tam były plany wobec mnie inne. I niedługo potem, rok potem, urodziłam trzecie dziecko, córkę, tym razem. No i słuchajcie, kiedy byłam z nią w ciąży, to, to już tak sobie myślę, Panie Boże, jak to przecież, przecież no ja już miałam dwójkę dzieci, miałam to, ja, ja chciałam do tego wszystkiego się dostosować, no ale chciałam też to robić tak, tak po Bożemu, wiecie, no, no takie naturalne metody, nie, że jakoś to będę wszystko naciągać. I słuchajcie, i, i naprawdę miałam taki szczery, no takie szczere chęci, no bo no dobrze, nie wiem ile ten lekarz, który mi to zalecił, miał dzieci, ale ja wiedziałam, że no skoro tak powiedział, to, no to, to muszę tak zrobić. No kiedy urodziła się Marysia, to, to już była trójka dzieci, no to, no to już pomyślałam, no to to już pewnie. I, i teraz słuchajcie, metoda naturalna. Taka byłam, naprawdę byłam, ja nie jestem jakaś dokładna i taka, ale słuchajcie, w tej sprawie ja tak mierzyłam temperatury, ja tak robiłam notatki, że nie było opcji, żebym się pomyliła. I słuchajcie, i zachodzę w ciąży i tym razem, e, tym razem e, rodzi się Mikołaj, który, który tutaj ze mną przyjechał. I to już jest czwarte dziecko, słuchajcie, a jeszcze, jeszcze mam taką sytuację materialną niezbyt, małe mieszkanie, no tak, no pracowałam w szkole, więc mój mąż też jest nauczycielem, więc, więc wiadomo, nie zarabialiśmy dużo.
Słuchajcie, i, i jak urodził się Mikołaj, to już, to już wiedziałam, że, że sama przegięłam, że już teraz... Z tym, że jeszcze muszę powiedzieć, że zarodziłam tak szybko w ciąży, że w ogóle się ta choroba praktycznie nie rozwijała. W ogóle ta choroba jest taka podstępna, że w ogóle ona w czasie ciąży człowiek się czuje wspaniale, tylko gorzej jest dopiero jak, jak rodzi się dziecko. Kiedy urodził się Mikołaj, to już mnie tak konkretnie spara, tak sparaliżowało. Nie mogłam już chodzić tak na piechotę, więc do kościoła przyjeżdżałam na rowerze. Ale na rowerze jeszcze mi się wspaniale jeździło i nawet taka byłam dumna sobie, myślę, no jak już na rowerze nie będę mogła jeździć, to już koniec, to już pora umierać, bo to już będzie.